Hej, cześć, witajcie, z tej strony Rozproszony. Jest to już kolejny, przepraszam, nie pamiętam który odcineczek z naszego survivalu, ale słuchajcie, tak fajnie mi się nagrywa ten odcinek z taką pozytywną energią, ponieważ fajne rzeczy porobiłem na świecie, także już teraz wam wszystko pokazuję co i jak. I dobra, mm, tak, <clears throat> ta droga była zrobiona i to zejście zresztą też, bo jak widzicie gołym okiem tutaj niewiele się zmieniło i dobrze w sumie, bo będziemy mieli co robić jeszcze w tej bazie. Tak na dobrą sprawę to to jest jakaś taka baza tymczasowa, a tutaj się już galancie rozrasta, no ale no mniejsza, większa. W każdym razie fajnie będzie tutaj dokończyć ten, ten ogród, powiedzmy teren czy coś w tym stylu. Będzie co robić. Schodki były z tego co pamiętam i tutaj mamy jakieś głupotki i tutaj głupotki. I co tu powstało? Powstała pszczelarnia. <laughs> Pszczelarnia. Tutaj będą nasze pszczółki i nasze ule, które dzisiaj posadzimy i sprawdzimy od razu, czy działa. I powiedzmy tutaj się będzie zbierać miód, w sensie butelka, a tutaj plasterek powiedzmy i będzie się to zbierać, magazynować. <clears throat> Dobra. Cała ta pszczelarnia jest, wydaje mi się, że dosyć prosta i nie wiem, przyzwoita, bo nie powiedziałbym, że jest piękna, wiecie, szału nie robi, ale jest przyzwoita, także o to chodzi. Po bokach mamy takie, widzicie, kwiatuszki. To lepiej na przykład wygląda z mostu, więc za chwilę się tam wybierzemy i wam wszystko pokażę. Wokół też jakoś tak zagospodarowałem to w miarę jak mogłem i, i powiedzmy, co tam mi do głowy wpadło, to zrobiłem. Hmm, tutaj jest łyso, ale to mniejsze o większe. Tego w zasadzie w gruncie rzeczy nie będzie widać i, i na tym poprzestańmy. A terenem jakby wokół się zajmę po, no, w jakimś tam czasie swoim, spokojnie. Mamy tutaj betoniarę. Używałem dużo betonu. Nie chciałem się zbierać terakoty, więc stwierdziłem, że mam gravel i piasek, więc użyję betonu. Betoniarkę stworzyłem, jest ona bardzo prosta. W zasadzie jak będę kopał następny raz, to wam pokażę, o co chodzi, bo teraz nie mam czego kopać. Ale dobra. No i ogólnie sam mechanizm by się zajął, zamknął w tym. Tutaj normalnie byłaby ściana. Tylko mnie irytowało to, że... Słuchajcie, wejdziemy sobie tędy. Tutaj niektóre bloki zostawały betonu i na dachu... W sensie nie, nie, dachu nie było. Dachu nie było i pierwotnie była sama maszynka. I właśnie skapnąłem się, że tutaj bloki betonu wylatują, wylatują spoza tego budynku, więc stwierdziłem, że zostawię sobie tutaj takie przejście. Będę mógł zebrać ewentualnie jakieś bloki pozostałości, a przy okazji nie przeszkadza mi to. Postawiłem hopper, bo wiem, że tutaj będzie wypadać na pewno ten blok. Postawiłem hopper, wszystko będzie wpadać do skrzyneczki, bez problemu większego. Także ogólnie tutaj wygląda to tak. Lecimy na ten most, bo pokażę wam, że naprawdę to trochę lepiej wygląda z mostu.
Swoją drogą. Mm, I wydaje mi się, że nie wiem. No tak na jedno oko jakby patrzył, jakby patrzył, oj, jednym okiem to, to nie wygląda najgorzej. Jakoś tam ujdzie ten dach taki prosty, ale baza tymczasowa, nie chciało mi się i, i niech będzie. Mam nadzieję, że farma, ogólnie sama farma w sobie będzie działać, bo, bo fajnie by było. Bo nie <laughs> sprawdzałem tego tak szczerze, także jeśli tutaj okaże się, że dałem ciała, to no to słabo. Dobra. Mm. Ale to nie tyle, no bo, bo wiecie, to, to, to by było nic. To bym się terenem tutaj ewentualnie zajął wokół. Ale lecimy do naszej tutaj farmy y, ziemniaków. <laughs> Wiadomo, wiadomo, ziemniaki to, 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 to są moje ziemniaki. Ej, kolejny, uuu, nie, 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 tak nie będzie. Przepraszam pana, ale pana tu nie powinno być. No, come on. Słabo to działa, tak szczerze, nie wiem. Nie zdarzało mi się tak ogólnie często, nigdy. No ale dobra, mniejsze o większe. Ziemniaka mniej, więc spoko. Czterech, czterech zostało, okej. No, więc to by nie było, na, wiecie, to nie koniec, nie? Co, coś więcej, coś więcej. Trzeba odcinek poprowadzić. E, dobra, tutaj się nic nie zmieniło kompletnie, ale już powstał, słuchajcie, tunel i Enderman tu już był gościem. Ach, nienawidzę Endermanów. Dobra, powstał tunel. No i tunel jak tunel, no wiecie. Schemat już znacie, szału nie robi. Teraz wychodzimy z tunelu i w dum, du, du, dum, bum. Nie wiem, mi się to podoba, tak szczerze, fajnie według mnie wyszło. Taka przystań, ogródek, mm, zwał jak zwał, tu jakaś jaskinia, widzicie, jakieś nacieki tam rosną, taka naturalna była oczywiście, więc tylko ją trochę z, z jakby zbajerowałem. Dobra. Więc tutaj tak fajnie to powstało. Oświetliłem tutaj trochę tą górę, żeby nam się nie rozpiło za dużo mobów i żeby bezpiecznie sobie tędy przejechać. A tutaj jest... O, no swoją drogą, to wam pokażę może z lotu ptaka. Eee, zrobiłem takie, takie wiecie, żeby, żeby, żeby nie było, że ten most jest taki totalnie wiszący, tylko że na czymś jednak się faktycznie trzyma w tej górze. Eee, to jeszcze ogólnie chyba będę poprawiał. Eee, tak samo jak będę poprawiał, eee, słuchajcie, no kurczę, mówcie. Dobra, ja wyląduję w końcu dzisiaj? Tak, przepraszam, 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 mój skill. Eee, no, tym też się trochę trzeba będzie zająć tutaj. Nie mówię, że już jakoś to naprawdę zbajeruję, ale no coś na pewno trzeba zrobić. Mniejsze o większe. W każdym razie wyjeżdżamy i mamy naprawdę piękny widoczek. Z tego jestem zadowolony tutaj. Dobra. No i tak jak mówiłem, słuchajcie, beton, tak, tak wygląda na tych teksturpakach, których, na których gram beton, więc No, więc korzystałem z, z tej maszynki w sensie. No i wjazd jest oczywiście taki, taki ściany zielone, sufit jest żółto-czerwony. Niech tak będzie w takiej kolorystyce. I wydaje mi się, że wygląda to w miarę spoko. Teraz w gruncie rzeczy... No dobra, bo chciałem się przejechać, przejedziemy się. Nie pokażę wam jeszcze tego pomieszczenia, tylko przejadę się tą kolejką. Nie wiem, czy jechałem w Minecrafcie kolejką. W sensie nie, że nigdy, tylko że chyba na tym świecie chyba jeszcze nie jechałem. Przejedźmy się. Zobaczymy, jak to będzie tak fajnie wyglądało. Wiecie, takim wieśniakiem, ziemniakiem naszym jesteśmy i... No. No nice, ej, naprawdę spoko to wygląda. Bajer jest jak nie wiem co. Także spoko. Teraz idziemy do tego pomieszczenia mm, takiego przejściowego. Tutaj się ziemniak zatrzyma, a ja sobie go będę mógł puścić dalej. O, mogłem... Yy, jestem głupi, sorry. E, Okej. <clears throat> Okay. No, jesteśmy w takim pomieszczeniu. Słuchajcie, tutaj mi się podoba w miarę e, taką biblioteczkę, taką półkę zrobiłem, taką ściankę. E, armor stand jest takim, wiecie, jakby, jakby w muzeum był ogólnie. O, taka wystawka. No i to mi się podoba. Zaś z kolei jakby wejść po prostu do tego pomieszczenia, to no to trochę, tak już mówię, nie chcę kombinować, trochę brakuje pomysłu. Eee, zostawiłem. Chciałem gdzieś tu jeszcze upchać, nie wiem, ławeczkę czy tam stolik, ale też jakoś nie wiedziałem jak. Eee, za mało trochę miejsca. Tutaj musiałem taki skos zrobić, łuk w zasadzie, bo, bo góra się kończyła, więc niestety powstał łuk. Okej, no i co? No i tak to wygląda. O, a tutaj wchodzimy do tego pomieszczenia od pszczółek. Tak, także jest zrobione takie wejście od pszczółek przy naszej wieży na górę. I dobra. <clears throat> Jest noc swoją drogą, więc fajnie. Mam nadzieję, że nie zmarnuję całej tej nocy, chociaż obawiam się, że będę musiał jeszcze czekać na kolejną. Ale dobra, zobaczymy. Bo wiecie, w nocy pszczółki się chowają do uli, właśnie pszczół tych, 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 takich, takich swoich domków po prostu. I w nocy trzeba będzie tam wyłożyć, ym, wyłożyć te ule, żeby nam pszczoły nie uciekły, a żebym ja sobie mógł to zakryć szkłem tak jak jest zrobione. I po prostu dlatego nocą musimy to zrobić. E, Okej. I co więcej? Mm. Także tak to wygląda, dobra. A gdzie nas to prowadzi swoją drogą? No bo gdzieś musi, nie? E, to już jest totalnie taki, wiecie, najgłupszy pomysł, jaki mógł być. W sensie prymitywny, głupi, prosty, e, brzydki.
ale skuteczny, bo nie chciałem jakby wychodzić gdzieś tutaj tą górą i tak dalej, bo tam wiecie, mam już ogródek, poniszczę coś, będę musiał prowadzić tory, potem je niszczyć. Mówię trochę bez sensu. W zasadzie w tej bazie nie wiem, czy będę jeszcze coś kombinował z wieśniakami. Eee, także raczej po prostu, żebym miał blisko portalu przejście i wiecie, i szybko do portalu i gdzieś tam w inne miejscówki ewentualnie. Więc zrobiłem ten korytarz. Jest on zachowany oczywiście w swojej kolorystyce, chociaż, chociaż mógłby nie być, no bo wiadomo, że, że to nie ma jakiejś takiej, takiej presji na to, ale jest zachowany. Zwykły, brzydki tunel. Nieważne, ma działać po prostu. I trafiamy, słuchajcie, do mojej bazy, <laughs> do, do tego pomieszczenia. I jestem już przygotowany na butelki z miodem, także porobiłem sobie trochę tego. Tutaj mam rzeczy, jakbym coś mam za dużo i do przepalenia, to wiecie, taki schowek tymczasowy. Dobra, jesteśmy w naszej bazie. No to niestety wygląda jak wygląda, ale dużo prościej będzie mi poprowadzić tory stąd do portalu potencjalnie, niż gdzieś tam przez ogródek, czy, czy jakoś tam się martwić, kombinować. Także jest jak jest. To mało ma znaczenia, raczej się w oczy nie rzuca, także, także jest spoko. Dobra, co w sumie to tyle ze zmian. Teraz musimy się zająć tymi pszczółkami. I pszczółki mam, słuchajcie, gdzie ja mam? Tutaj mam, w tym szalkerze. Zapełnione pszczółkami cały, każdy jeden ul. Myślałem, że mam więcej swoją drogą, ale nieważne. Eee, tak, trochę ich rozmnażałem i tak dalej, i tak dalej. Tylko, o nie, wiem, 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 wiem. Bo zanim pszczółki, dlatego mówię, że nie wiem, czy starczy nam nocy. Eee, pójdziemy do naszej farmy żelaza. Odkryłem jeden błąd, bo już trochę gram na tym świecie i trochę w ogóle awczyłem, trochę tak, ja budowałem, awczyłem, takie głupotki. Yy, raczej nie dbam o to, bo widzicie, poczekajcie, poczekajcie, gdzie to jest? Dzień siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy. I wiadomo, że jakbym normalnie grał, to już bym w tym momencie, nie wiem, miał tu pięć willi, trzy pałace i tak dalej. Tylko mówię, nie dbam za bardzo o to, tak na luzie sobie tutaj pykam. Dużo niestety awczę, bo nawet przez przypadek zostawiam gdzieś i, i odchodzę, idę, także jest przypał. Yy, zginąłem raz przez to tak swoją drogą, ale to, to raczej wiecie, w sensie, no bo rzadko kiedy na dworze awczę, po prostu raczej w domku albo, albo coś takiego. Yy, I nie wychodzę z gry. No może mój błąd, ale nie, mówię, nie dbam o to, więc totalnie mi jest to bez różnicy. E, dobra, come on. W każdym razie, do czego zmierzamy? Do tego, że minęło trochę czasu i tutaj nasza farma żelaza już naprodukowała dosyć galancie żelaza. O, w ogóle myślałem, że tutaj jest niepełna ta skrzynka, ale dobra, okej. Musiałem coś przegapić. I odkryłem jeden błąd. Yy, Najpierw zobaczymy, ile jest żelaza. Okej. Okej, czyli tutaj już nie powinno być nic. Dokładnie. Jeśli tutaj się zapełnią te dwie skrzynki, to nie wiem kompletnie dlaczego, ale... Ee, bo to już raz robiłem i dlatego to wiem. E, ale to żelazo się gdzieś zbiera. O, widzicie, gdzieś się tutaj zbiera. Okej, już trochę tego żelaza też jest. E, okej. Nie wiem, dlaczego nie leci do tej skrzyni, nie wpada. Nie wiem, dziwne, ale... No ale, ale... Po prostu muszę częściej tutaj wpadać i zaglądać i, i to opróżniać. Dobra. Po coś nam to żelazo było? O, oczywiście, że po coś nam to było, tylko nie wzięliśmy tego, co najbardziej potrzebne, czyli potrzebuję dwa pełne szalkery nożyc. No dokładnie. Dokładnie tak. Dwa pełne szalkery nożyc. I wydaje mi się, że, że zostawię wagonik, żeby mieć optymalnie jak najwięcej slotów w ekwipunku wolnych. O kurczę, fuck, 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 fuck. Ej, umarłem prawie. Co jest grane? No nic, jestem wybitny, jak widzicie. Dobra, potrzebujemy jeszcze raz się dostać do farmy żelaza i robimy nożyce. No mógłbym, mógłbym, mógłbym zaraz zrobić cięcie już, dobra, faktycznie. Nie będę tak, że, że będę was aż tak zanudzał, ale szybko, ej, szybko idzie jakby, sprawna, sprawna akcja. Szalker pełny, spoko. Myślałem, że w ogóle żelaza mi nie starczy, nie? Już ten, a, a tutaj naprawdę sprytnie to poszło. Potrzebujemy jedenastu nożyc jeszcze, czyli, czyli szesnaście, jedenaście, jedenaście, jedenaście nożyc. Okej. Tylko kurczę, i tak będę musiał zrobić cięcie, bo już nam raczej nocy nie starczy. Ale to w każdym razie może sobie przeniesiemy to żelazo. Na razie nie robię. <clears throat> Kurczę. Przepraszam, przepraszam was, ale dalej się borykam z takimi problemami. Eee, dobra. To żelazo sobie przełożymy i ogarniemy, czy teraz będzie wszystko działać tak, jak ma działać. Powinno się odblokować na nowo i do skrzynek wszystko wpadać. Eee, to się okaże. W ogóle źle zrobiłem, ale dobra, nieważne. Damy sobie radę. Eee, come on. No, także już mamy galancie wypełnionych tych skrzynek, zobaczcie. Cztery skrzynki w sumie de facto. Eee, dobra, nożyce mamy. Nożyce już grają tutaj z nami. Idziemy po te buteleczki. Mam nadzieję, że się nie spojrzałem do tego Endermana, bo nie chcę się z nim walczyć. Idziemy po te buteleczki. W sumie mogę iść w kimę, bo... Bo co?
Bo, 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 bo czekam na kolejną noc i wtedy zabieram się z wami za, za pszczółki! Pszczółki, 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 pszczółki. I naprawdę mam tylko wielką mega nadzieję, że to będzie działać. Jeśli nie, to po prostu się załamię, załamię się, załamię. No. Dobra, robię cięcie i za moment się widzimy. Dobra, pięknie noc nas wita, żegna dzień, także jesteśmy przygotowani, żeby wpuszczać nasze pszczółki do produkcji. Pada deszczyk, ale dobra, to nie, nie ma znaczenia. I tutaj właśnie, o, bo to wcześniej było tak schowane. Tutaj właśnie będziemy sobie uzupełniać zapasy butelek i słuchajcie, i nożyczek, nożyczki. Nożyczek. Także lecimy. Jeszcze tą jedną turę zrobię z wami, bo tak to już opróżniłem te szalkery. I co prawda wyszło, okazało się, no kurczę, mało tego wszystkiego jest. Jest po sześć, po sześć staków butelek i po sześć, po sześć nożyc, sześć par nożyc na, na jedno miejsce, jakby na jedną stację <laughs> roboczą. Ale dobra, uzupełnię sobie to poza odcinkiem. Tak naprawdę na spokojnie. Będzie tego full, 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 full. No i podejrzewam, że to też nierównomiernie będzie się zużywać, ale to już tam mniejsza o większe, to już mniejszy problem jest naprawdę. Dobra, słuchajcie, wpuszczamy pszczoły, tylko że może sobie zbiorę już od razu te szalkery, będzie mi prościej tutaj operować. I potrzebujemy tak naprawdę osiemnastu, ale nie zmieści mi się, nie? Zmieści mi się na styk, idealnie. Potrzebujemy właśnie tylu tych i będziemy je sobie stawiać. Oczywiście muszę każde pojedynczo postawić, bo one są wypełnione, słuchajcie, w każdym tym ulu są po trzy pszczółki. I tego jestem pewien. Eee, tak to robiłem i, i no właśnie, także no mam pewność. Polecimy się przespać, wystawię to, zabudujemy sobie tym szkiełkiem tak jak było i będziemy sprawdzać, czy działa. Kurczę, to by się, to by była lipa, jakby się okazało, że nie działa. To trochę bym się wkurzył, bo tutaj są... Czekajcie, co to, co to jest? Przepraszam bardzo. Hopery, no właśnie. Bo tak zobaczyłem i mówię, te płotki? Płotki? Hopery są i mam nadzieję, że te pszczółki jakby przez te hopery tutaj gdzieś jakoś nie przelecą. Kurczę, no nie sprawdzałem, nie wiem, ale żyję taką wielką, wielką, wielką nadzieją. E, dobra, come on. Mm, jeśli się uda, to pierwszy raz robiłem. Jeśli się uda, to mogę wam <laughs> zrobić, wiadomo, poradnik, ale to zaraz zobaczymy. Idziemy kimnąć, bo wiadomo, że w noc te pszczółki do nas nie wyjdą. Przy okazji ten deszczyk cholerny minie, bo nie lubię deszczu w Minecraft, a bardzo często pada, przynajmniej u mnie na świecie. Nie wiem, czy też tak macie, czy, czy to ja mam pecha jakiegoś, mniejsze o większe.
Kurczę, chociaż była noc, widzicie, też mogliśmy to wykorzystać, to bym wam pokazał w zasadzie, gdzie te pszczółki zdobywałem, ale dobra, to w gruncie rzeczy wam pokażę, może nie uciekną. Może nie uciekną. Stałem sobie i, i, i rozmnażałem te pszczółeczki kochane. Swoją drogą zobaczymy, co ja tam zostawiłem, bo ja nie pamiętam nawet, a chyba tam jakiś szalker jest. Rozmnażałem sobie te pszczółki, słuchajcie, tutaj. Yy, Oby nie uciekły, oby nie uciekły. Dobra, zajęte są. Yy, I mamy w szalkerze... O, to chyba też są pełne ule. Chociaż, nie no, na pewno są pełne, bo się nie stakują. Yy, Kwiatki i... No i pszczółki po prostu. Także stąd uciekamy. Idziemy zobaczyć, jak działa nasza farma. Chociaż tutaj podejrzewam, że w ogóle nie działa, bo jesteśmy za daleko. Ale może się już coś wyprodukowało, kurczę. Jak myślicie, jest szansa czy nie? Nie, raczej niemożliwe, żeby coś tutaj, coś tutaj było już. Ale my możemy zobaczyć, bo to w sumie najważniejsze. I nie uciekają. Ej, słuchajcie, nie uciekają te pszczółki. Jest ciasno, jest, widzicie jak jest, ale nie uciekają. Czyli te hopery dają radę tam na górze. Ej, super. I teraz jest kwestia tego, czy to zacznie nam działać, ale wiem, że na efekty, no podejrzewam, że ten cały dzień raczej to byśmy musieli poczekać. No bo wiecie, że taki ul się zapełnia do pięciu razy jakby. Pięć razy pszczółka musi jakby oddać ten swój pyłek, żeby powstał miód tam i... Więc podejrzewam, że tego dnia to naprawdę jakoś nie będzie. Ale wiecie jak, bo te wszystkie ule są wyzerowane, totalnie. Zebrałem z nich jakby co miałem zebrać i są wyzerowane. Więc podejrzewam, że jak ta pierwsza jakby faza minie i to się zacznie już tam napędzać jakoś tam regularnie, to, to będzie działać wydajnie. Słuchajcie, wlatują sobie do uli, bo zobaczcie, znikają. I teraz jeśli wyjdą, sprawdzimy, to faktycznie okaże się, że nie uciekają. A jeśli nie uciekają, to znaczy, że będzie działać, bo... No bo w sumie w gruncie rzeczy to tylko to chyba mogło nie działać, że wiecie, przez te hopery albo gdzieś tutaj mogły te pszczoły wylecieć. Ale nie wylatują, jestem bardzo zadowolony. Kurczę, nie, nie wiedziałem, miałem taką delikatną niepewność, ale, ale jest super. Dobra, nie wiem, ja sobie tutaj po awcze, no ile, mamy, mamy teraz szesnastą trzydzieści. Mm, trochę sobie po awcze i, i zobaczymy, czy, czy działa, czy nie działa. Będziecie, będziecie pierwsi poinformowani. Dobra, hej. Dobra, lecę jeszcze do bazy po coś, ale po, po fajerwerki, ale powiem wam od razu też, że mamy problem z gunpowderem. I to srogi problem. Ostatnio jak zbierałem piasek na pustyni, to zabijałem trochę creeperków, ale no jest problem. Jak widzicie, ostatni stack biorę, słuchajcie. Także jakaś farma chyba, chyba jakaś farma na horyzoncie, co? Tak mi się wydaje, że pachnie mi to farmą. I wiem, że mówiłem, że kurczę miałem robić tą mm, farmę złota, Ale, ale, e, kurczę, gunpowdera nie mam, nie mam jak latać. Potrzebuję elitry, a nie mam za bardzo jak, jak jej jakby zdobyć. No bo no nie mam, no kompletnie nie mam. Także potrzebuję elitry. Biorę sobie tą butelkę po prostu tylko dla butelki. Jakby ktoś pytał. Eee, dobra, bo plast... Boże. Boże, Boże, Boże. Nie umiem mówić. Nie umiem godać. Godać nie umiem. Eee, dobra. No, więc jakaś farma gunpowdera. Po prostu to chciałem powiedzieć w tym, w tym, w tym momencie. Więc czekam dalej na efekty, bo w zasadzie to minęła minuta od poprzedniego tego. Dobra, zaraz wracam. Dobra, oczywiście nocami sobie spałem i na samym początku, bo chciałem wstawić do item frame'ów ym, przedmioty. Na samym początku zauważyłem, że jest taka duża dysproporcja na korzyść plastrów. Zobaczymy, jak to wygląda. Właśnie jak na przykład nocą, zanim się położyłem, to sprawdziłem, czy na przykład nie zostałem butelki, czy coś, czy plastry na trawie tutaj i okazało się, że nie. Także wszystko się powinno elegancko, ładnie zbierać. Najmniejszych problemów być nie powinno. Jest siedemnasta trzydzieści, także godzinkę sobie awczyłem. No i tylko przesypiałem noce, powiedzmy. Powiedzmy, że w punkt, bo tam idealnie na zegarek nie patrzyłem, ale co do, co do, powiedzmy, że większość nocy przespana. Także co? Plasterki. Uuu, cztery staki niecałe. No trochę lepiej myślałem. Trochę lepiej myślałem. Godzinka. No dobra, no okej, dobra, spoko. No i tutaj będzie pewnie mniej. O kurde. O kurde. Jest grubo mniej. O fuck. Eee... Coś chyba nie działa. Eee, rozwalę to, znaczy, no, sprawdzę poza odcinkiem, o co chodzi, bo to jest niemożliwe. Cztery staki to wydaje mi się, że jest mało. No ale dobra, powiedzmy, że się zbiera, tak? A tutaj dziewięć buteleczek, no dziesięć, dziesięć w zasadzie. No to trochę kiepski wynik. Wydaje mi się, że coś nie działa. Ale dobra, no mniejsza o większe. A, zostawię to łóżko. Niech sobie tu stoi. Eee, Okej. Dobra, no to w tym odcinku to by było na tyle. Eee, słuchajcie, może się pożegnamy trochę na ładniejszym takim, ładniejszy kadr zrobię. Eee, w tym odcinku to by było na tyle. Ja postaram się zobaczyć, e, słuchajcie, co się wydarzyło nie tak w naszej farmie. E, co z tymi butelkami poszło nie tak, bo działa, działa, ale dziewięć buteleczek to jest troszkę za mało. E, dobra, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, to zostaw łapkę w górę, napisz jakiś komentarz, byczku i no subskrypcja, dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego materiału. Wbijaj się na kanał Skyblock G T A, odsyłam. Póki co to tyle, więc do usłyszenia w następnym. Hej!